Cześć, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę na temat grawerki laserowej, którą tutaj widzicie w tym oto kartonie. Jest to nowiutki model e, grawerki laserowej firmy Longer. Tak jest, to jest ta sama firma, z której posiadam tą oto drukarkę trzy D. Jak, jak wiecie, jakiś czas temu na moim kanale, w moim warsztacie pojawił się pierwszy laser i pierwsza drukarka. Nie ukrywam, troszeczkę się obawiałem tej technologii, a jak się okazało, niepotrzebnie. Nie jest to takie trudne, jak, jak to się przyjęło. Można to bez problemu opanować, tym bardziej e, grawerki laserowe. Świetne urządzenie, bardzo mnie zaciekawił ten temat i te urządzenia, także cieszę się, że mam okazję sprawdzić, przetestować i Wam pokazać tą oto grawerkę. Jest na tyle ciekawa, bo już jej głowica laserowa jest zrobiona w nowej technologii, jest dwa razy mocniejsza, zachowując przy tym dokładność plamki naprawdę na poziomie głowicy stricte przeznaczonej do grawerowania, bo oczywiście do tej pory producenci rozwiązywali to w ten sposób, że mieliśmy jedno urządzenie, a do niego mogliśmy zapiąć różne głowice w zależności jaką pracę chcemy wykonywać, czyli te słabsze, ale z mniejszą plamką do grawerowania, do grawerowania, te mocniejsze e, głowice do wycinania. Teraz mamy tutaj dwa w jednym, czyli mocną głowicę z naprawdę małą plamką. E, wszystko Wam e, po drodze pokażę. Zestaw jest oczywiście do samego dzielnego montażu, ale tak jak mówiłem, kiedyś mnie to może i przerażało, teraz jestem pewien, że sobie z tym poradzę i Wy również. Wykonamy oczywiście próby, wykonamy testy, nie będzie to jakieś tam wycinanie kółek, kwadratów, tylko mamy tutaj robotę do zrobienia. W starym warsztacie, pamiętacie, były tutaj loga, napisy, wtedy to było pisane kredą, loga były malowane przez moje dzieci, co było urocze, ale zostało to tam. Tutaj wytniemy sobie to, wygrawerujemy i wytniemy sobie to na przykład na sklejce albo na H D F C, także tu będzie konkretna robota, zobaczymy, jak sobie ta głowica poradzi. Oczywiście po drodze zrobimy jeszcze inne testy. Nie przynudzam, otwieram kartonik, szybki unboxing, szybki montaż i działamy. Zaczynamy oczywiście certyfikat europejski. Mamy również e, instrukcję. Instrukcja obrazkowa, kilka kroków montażu tego urządzenia. Pewnie gdzieś tam znajdę pendrive, także będzie ona również w formie P D F, także ja wolę używać e, tego w formie właśnie P D F-u. I tutaj same nasze urządzenie, jego części, jego składowe. Zobaczcie, to jest naprawdę bardzo dobrze zabezpieczone, zresztą jak zwykle w takich urządzeniach. E, tutaj nic w podróży nie ma prawa się wydarzyć. Ja to na szybciutko rozpakuję, pokażę Wam to już wszystko na stole i zaczniemy montować to w całość. Dobrze, moi mili, szybciutko. To są wszystkie elementy składowe tego urządzenia, także elementy ramy, takie cztery profile, które sobie za chwilę rozpakujemy i zaczniemy je skręcać. Oś, X praktycznie zmontowana. E, mamy zasilacz, mamy samą głowicę laserową, którą się za chwilę odpakujemy i przyjrzymy jej się bliżej. Mamy tutaj ten panel i to jest tutaj serce całego urządzenia. Mamy tutaj przede wszystkim slot na kartę S D, czyli fajnie, bo nie musimy e, pracować e, tylko i wyłącznie, gdy mamy podłączone urządzenie przez kabel U S B do komputera. Możemy przyjść z plikiem zapisanym na karcie i e, po prostu wykonać pracę bez komputera w warsztacie. Także to jest bardzo fajne. Okulary ochronne, oczywiście jak najbardziej. Trzy takie podpórki, trzy, bo czwartą stopką jest po prostu ten panel, to już widać. I myślę, że to wszystko. To wszystko Wam pokazałem. Zabieram się za montaż, nie ma co tutaj za dużo się rozgadywać. Dobrze, i teraz przychodzi czas na gwóźdź programu, czyli tą oto głowicę laserową zamontujemy na tej osi. Tak jak obiecałem, przyjrzymy się jej troszeczkę bliżej. Zobaczcie, to jest kawał głowicy. Tutaj mamy tą oto soczewkę, a tak naprawdę są tam ukryte dwie soczewki, stąd podwójna moc. I to jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, czyli producent teraz zastosował dwie soczewki w jednej głowicy, dwie soczewki po pięć i pół wata dają łącznie dziesięć watów mocy. No tak, dziesięć jedenaście w porywach. Producent tak tutaj opisuje na, tutaj na tym, na tej etykiecie. Montujemy okablowanie i będziemy pomału kończyć składanie tego lasera.
Dobrze, i voilà, proszę bardzo. Grawerka zmontowana, pole robocze czterdzieści centymetrów na czterdzieści centymetrów. Tak jak widzieliście, tak jak mówiłem Wam, mocna głowica, dwa w jednym. Tutaj mamy plamkę sześć setnych na sześć setnych milimetra, tak to jest napisane i tak ja Wam podaję. Jestem bardzo ciekawy e, grawerowania takiego dokładnego, czyli na pewno jakąś fotografię e, sobie wygrawerujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. A poza tym, e, tak jak mówiłem, będzie cięcie, będą litery, będą loga, e, to wszystko, co mi jest potrzebne. Także nie będzie tutaj zabawy w kółeczka, trójkąty, tylko laser od razu idzie do pracy. Dobrze, tutaj z boku mamy gniazdo zasilacza, a tutaj mamy przycisk włączania, także zaczynajmy. Maszyna ruszyła. Tak jak widzicie, tutaj mamy taki, e, taki wyświetlacz, oczywiście dotykowy. Tutaj mamy wszystkie parametry, możemy tutaj się połączyć z siecią Wi-Fi. Tutaj mamy pewnie pliki z karty S D. Tutaj mamy sterowanie. No i tutaj parametry samego, samej pracy lasera. Także tym się zajmiemy troszeczkę później. Na razie podłączymy się do komputera, połączymy się z programem i zaczniemy pierwsze próby. Także komunikacja jest. Nagrywamy jakiś plik i startujemy z testami.
Dobrze, moi mili, praca wykonana, grawerka, laser, longer. Pracę wykonał, tak jak mówiłem, najbardziej mi zależało, aby to wszystko powycinać dzisiaj. Te litery, te loga na tą moją zabudowę, ale o tym, jak poszło to wycinanie, powiem na końcu. Mogę Wam zdradzić, że bardzo dobrze. Tutaj przy okazji wykonałem kilka innych testów, troszeczkę grawerowania, troszeczkę cięcia w różnych materiałach, w sklejce, również w drewnie. Przygotowałem sobie tutaj takie oto elementy i byłem ciekawy, jak pójdzie mu cięcie twardego drewna. Tak jak wspominałem wcześniej, mamy tutaj nowy rodzaj głowicy laserowej. Są tutaj zainstalowane dwie soczewki, co daje nam łączną moc dziesięć watów. Także głowica bardzo uniwersalna i do grawerowania, bo jej plamka to zaledwie zero przecinek sześć na zero przecinek sześć. Także byłem mega ciekawy, czy naprawdę tak jest. Powiem szczerze, tak jest, daje to rezultat, idzie to w bardzo dobrym kierunku. Czuć, że ta głowica jest mocniejsza. Troszeczkę tutaj trzeba testów poprzeprowadzić więcej między cięciem a grawerowaniem, jednak te nastawy tych wartości odbiegają od takiej tradycyjnej głowicy. Ale to oczywiście jest na plus, bo nam zależy na tej mocy. Przede wszystkim Przede wszystkim widać ten plus przy cięciu. Tu słuchajcie, wycinałem te wszystkie elementy z H D F-ki trzy milimetrowej. Tutaj po prostu ta jakość tego cięcia jest perfekcyjna. Jestem mega zadowolony. Troszeczkę tego cięcia było. Część z tego widzieliście na filmie. Oczywiście całości nie będę Wam pokazywał, bo ja tutaj sporo liter miałem do wycięcia i gabarytowo też one najmniejsze nie były, a cięcie wcale e, aż tak wolno nie szło. Tutaj mamy jeszcze e, kolejne loga. Tutaj mamy gdzieś Instagram, Facebooka. Instagram jest z takich małych kawałków do posklejania na czarnym tle, czyli na tej zabudowie. I zobaczcie teraz sami e, te wszystkie elementy, czy duże, czy małe. One mają krawędzie bardzo fajne, bardzo ostre. E, tutaj specjalnie zostawiłem, bo na pewno widać było te obkopcenia w czasie filmu. Tutaj dosłownie szmateczka wilgotna i to elegancko schodzi, słuchajcie, bez problemu żadnego, także to nie jest żaden problem. No i z dodatkowych testów troszeczkę się tu zasiedziałem, więc w ramach przeprosin musiałem żonie deskę zrobić, a tak naprawdę tutaj proszę bardzo, skupmy się na samym grawerze, nie na treści jego. Słuchajcie, specjalnie nie chciałem za bardzo się zagłębiać w materiał, żeby to nie było zbytnio obkopcone. I powiem Wam, że no fajnie, szczegóły, linie są ostre, tutaj przy załamaniach wszystko, nie ma jakichś takich, że tak powiem, bardzo nadpalonych krawędzi, także wszystko fajnie wyszło. Jestem mega zadowolony z tego graweru. Tutaj mamy dębinkę, także drewno naturalne. I teraz lecimy z klejeczki. Proszę bardzo, troszeczkę głębszy grawer. Jak najbardziej super z cięciem. Sklejka trzy milimetry. Bez problemu to poszło. Tutaj mamy kolejne bryloczki. I tutaj przygotowałem sobie po prostu na szybko, y, odciąłem takie listewki cztero-pięcio milimetrowe z jesionu. Z jesionu, słuchajcie, bardzo twarde drewno. Y, do tej pory czy ta sklejka, czy ta H D F-ka, bo to jest ważna informacja, wszystko było cięte na raz. Jedno przejście i było ucięte. Y, tutaj z tym jesionem, no tu mamy dobre cztery milimetry, nie chcę mi się teraz mierzyć. Tutaj były, powiem Wam szczerze, trzy przejścia. Trzy przejścia dla pewności. Ten mi wyszedł troszeczkę grubszy, bo to jest z innego, z innego, z innego kawałka drewna. Tam dałem cztery przejścia dla pewności, ale, ale było aż za dużo, bo tam troszeczkę przysmaliło te krawędzie. Ale tu oczywiście troszkę papieru ściernego i, i to wszystko znika, nie ma problemu. No i co? Tutaj macie jeszcze testowy orzełek, jak zwykle. Zobaczcie, teraz możecie sobie zobaczyć, jak jest dokładność cięcia.
tej głowicy, no po prostu no, na tekturze wiadomo najlepiej widać, najszybciej to idzie. Tutaj zresztą szybkość samego lasera e, też pokazuje, że konstrukcja jest no dobra, nie ma tutaj żadnych wychyleń, nie ma tutaj jakichś mijanek co odnośnie linii cięcia. Także myślę, że no śmiało można tutaj e, to pokazywać. No i co? I były robione oczywiście, wypalałem też jakieś tam zdjęcia, słuchajcie. To jest długi temat, tu by trzeba było się pobawić. Nie jest to mój temat, zrobiłem to tylko dla eksperymentu. Potencjał jest spory, ale to są już zajęcia czasochłonne. Te wszystkie zdjęcia, żadne z nich nie trwało więcej niż pół godziny, więc nie mogą być jakimś, jakiejś super jakości. Ja po prostu, szczerze mówiąc, nie miałem na to czasu. Tu na przykład e, zamiast maksymalnych tysiąc linii na milimetr mamy, ty, e, przepraszam, dziesięć tysięcy linii, mamy tylko tysiąc ustawiony. Wydruk bardzo szybki, ale w sumie też ma swój e, fajny taki, że tak powiem, no zależy co zdjęcie, dane zdjęcie nam przedstawia, no czasami taka grafika może być pasująca do tematyki zdjęcia. Tutaj mamy taką panią, którzy chyba wszyscy faceci znają. Ją też by trzeba było z nią <laughs> troszeczkę poeksperymentować i na pewno by coś ciekawego z tego wyszło. Małe formaty, chciałem tylko zobaczyć e, również tą technikę, bo tego jeszcze szczerze mówiąc nie sprawdzałem. E, przede wszystkim było dzisiaj dużo, dużo cięcia na tą e, moją zabudowę. To po prostu była praca. E, taki szybki test przy okazji, chociaż ja tu spędziłem, powiem Wam, no bite dwa dni, e, bawiąc się tym właśnie laserem, e, robiąc tutaj przy okazji różne inne rzeczy. Aha, właśnie, jeszcze z ciekawości e, powiem Wam szczerze, zobaczcie, tutaj mam taką błazerię, no nie taką, tylko ścinki z tej ściany. E, Ja wiem, że jeszcze pewnie filmu nie ma o, o zabudowie, przynajmniej ją zobaczycie już prawie skończoną. dwanaście milimetrów, dwanaście milimetrów i to, słuchajcie, jest cięte na dwa, na trzy przejścia, przepraszam. No i yy, no przecięło, przecięło bardzo ładnie. Yy, mało tego, tutaj powierzchnie nie są jakoś bardzo yy, przypieczone, także yy, też super. Super to wygląda. I tutaj wiadomo, no, że im grubszy materiał, no to ta, yy, ten kąt nam będzie uciekał. Jeszcze na takiej grubości nie ma tragedii, także można to w jakiś sposób tam wykorzystać. To jest miękkie drewno, oczywiście sosna. Ze sklejką grubszą niż cztery milimetry był problem. Mam taką zwykłą sklejkę marketową sześć milimetrów. Próbowałem to przeciąć, ale to jest taka, wiecie, jakaś słabej jakości sklejka. Nie jest to sklejka modelarska. Tam był, szczerze mówiąc, problem. Zrezygnowałem z tego cięcia. Nie jest mi takie coś potrzebne zresztą. Ja oczywiście E, zobaczycie na moim kanale, będą różne, przeróżne rzeczy z laserem wykonywane, również narzędzia, e, jakieś koła zębate i tak dalej, i tak dalej. E, dla mnie to nie jest problem, ja sobie wolę skleić dwie sklejki e, czteromilimetrowe razem, czyli dwa koła razem. Mogę sobie oczywiście wypalić punkty, takie otwory pilotażowe, które mi ułatwią klejenie, także zero problemów, a wiem, że, że mam wtedy tę jakość cięcia na bardzo dobrym poziomie. Wiecie, to, to też nie chodzi o to, żeby, żeby pokazać, że przetnę sześć milimetrów, a, a sklejka będzie po prostu upalona tak, że, że z tego i tak się nic nie będzie dało zrobić. Także tak to wygląda na ten temat. Ja myślę, że takie głowice z dwiema soczewkami zintegrowane w sobie to jest dobry kierunek i producenci jak najbardziej mogli, m-, powinni iść w tą stronę. Sama maszyna, bardzo fajna konstrukcja. Przede wszystkim z tej strony mamy tutaj drugi pasek zębaty, także tutaj mamy tą pewność, że ta oś X, ta rama nam tutaj nie będzie chodzić na boki. W moim pierwszym laserze, tanim laserze, niestety pasek jest tylko jeden. Co prawda nie miałem z tym problemów, no ale wiadomo, że takie rozwiązanie jest o wiele, wiele stabilniejsze. Tak jak mówiłem wcześniej, ekran. Szczerze mówiąc, nie miałem zbytnio okazji się nim bardzo dużo pobawić. Fajne jest to, że nie będę go włączał, bo będzie, tutaj jest wentylator, będzie hałas. Ale mamy na przykład również sterowanie ręczne, możemy sobie podjechać nim, w razie czego odjechać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście widzieliście nieraz, ja to robię po prostu ręką, ale tutaj, tutaj mamy slot na kartę S D, w razie czego możemy sobie tutaj włożyć kartę i plik, który będzie na karcie, będziemy mogli go sobie obrobić tutaj na tym urządzeniu. Myślę, że o wszystkim powiedziałem, że, o że wszystko mniej więcej pokazałem, tak jak widzieliście. Pracował, zrobił swoje, tak to wyszło. Ja za chwilę zabieram się i przyklejam te wszystkie litery tutaj u góry tej zabudowy. Mam nadzieję, że zobaczycie jeszcze ten efekt. A ja się z Wami żegnam. Link do tej maszynki macie w opisie. Zobaczycie sobie, poczytacie sobie więcej o tej głowicy. Zobaczycie, co tam producent tam jeszcze ciekawego pokazuje, o czym ja nie wspomniałem. A ja za chwilę uciekam, bo mnie żona za chwilę normalnie udusi. Ale dostanie taką piękną deskę, to może, może nie będzie tak źle. Dobra, słuchajcie, wytrzymaliście do końca tą moją prezentację. To napiszcie proszę komentarz od dechy do dechy lub w ogóle napiszcie, co myślicie o grawerkach laserowych. Słuchajcie, ja, mi się bardzo podoba ten temat i na pewno będzie on powtarzany na moim kanale, bo widzę w tym duży potencjał, można robić świetne rzeczy, nie trzeba mieć dużego warsztatu, można taki laser używać nawet w domu, zabudowując go w komorze albo kupując komorę do niego. Już nie mówię o jakiejś małej piwniczce i można naprawdę robić śliczne rzeczy, ozdoby i duże, i małe, i składane.
Naprawdę zastanówcie się, bo myślę, że to dla niejednego z Was będzie szansa na fajne majsterkowanie, fajne prace z, z drewnem, a nie słuchajcie innych, że to jest jakaś kosmiczna technologia, to nie jest nic trudnego. Dobra, tyle myślę, że na dzisiaj. Dzięki. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć.